Pokazuję tutaj pracę, której pełny tytuł to jest Napad na bazar 3 o agresji, która czasem we mnie jest, a czasem jej nie ma. Ale w skrócie to jest Napad na bazar i jest to cykl działań, który realizowałem na przestrzeni w sumie prawie 2 lat. Jest to trzecia część, więc Napad na bazar 3, koniec jakiegoś takiego trylogicznego cyklu, w którym właśnie przetwarzałem przestrzeń bazaru na Kole w Warszawie, czyli to jest taki bazar u mnie w sumie w lokalnych jakichś moich przestrzeniach warszawskich, którym dużo czasu spędzałem też jako młoda osoba i którym potem próbowałem się odnaleźć jako osoba twórcza i ją w jakiś sposób przetworzyć i napaść na nią, co właśnie było jakimś aktem agresji w tym wypadku. I na początku właśnie był to rodzaj jakiegoś takiego mojego manifestu, w którym chciałem pokazać swój bunt wobec rzeczywistości, w której w danym momencie jakoś się nie zgadzałem i trochę parafrazując taki cytat z kultury internetowej Rafonixa, który mówi, że chce zrobić napad na bank, to ja powiedziałem, że chcę zrobić napad na bazar. Ten napad na bazar zrobiłem w takiej w sumie metaforycznej przestrzeni wirtualnej, bo stworzyłem animację 3D, w której mówiłem, że chcę zrobić napad na bazar i szedłem na ten bazar. Potem doszło do tego, że w sumie był pretekst, żeby zrobić kolejną część i już trochę rozbudowałem narrację o to, że faktycznie przedstawiłem ten akt napadania i zrobiłem to w ten sposób, że zeskanowałem w 3D telefonem po prostu cały bazar na Kole, ze zgodą oczywiście sprzedawców, i potem umieściłem siebie w tym bazarze wirtualnym z bronią, którą był por, i z tym porem biegałem i celowałem do sprzedawców. Równolegle też do tego stworzyłem piosenkę, która opowiada o właśnie jakimś tym moich dylematach jako osoby, która podejmuje tą agresję, ale w tym momencie już trochę się nie czułem na tyle pewnie z tym, że tą agresję chcę podejmować. I ten tekst piosenki był takim rodzajem zastanowienia się i trochę uzasadnienia, czemu ja to robię i tak naprawdę nie są to złe emocje, albo sam staram siebie przekonać, że ja nie mam w sobie tych złych emocji, ale w sumie mimo wszystko te złe emocje mam w sobie, jakieś bodźce do tego, żeby tą agresję podejmować nawet w takiej symbolicznej formie. I w takiej symbolicznej formie wirtualnej tą przestrzeń bazaru agresywnego mojego obecności tam przedstawiłem.
To pokazywałem na wystawie, która się nazywała Napad na Bazar 2 i jesteśmy w momencie napadu na Bazar 3. Musieliśmy ten wstęp zrobić, żeby dowiedzieć się, czym jest napad na Bazar 3. Trzecią część postanowiłem zrobić jako podsumowanie mojej ścieżki kształcenia na poziomie magisterskim i trochę też przeanalizować ostatecznie, co zaprowadziło do tego, że ja w ogóle podjąłem ten motyw agresji i z tego powodu postanowiłem przenieść tą wcześniej wirtualną działalność do faktycznej przestrzeni, faktycznie się skonfrontować ze sprzedawcami na bazarze i faktycznie ten napad dokonać i wejść tam śpiewając swoją piosenkę o tym, że ten napad chcę zrobić i na koniec w sumie ich przeprosić za to, że ten właśnie jakieś emocje w sobie miałem. I w sumie kolektywnie razem ze sprzedawcami tam zorganizowaliśmy taki napad, który był rodzajem improwizowanego performance'u, który miał miejsce po prostu podczas dnia targowego, gdzie byli tam ludzie wokół i ja wbiegłem z porem, celując do sprzedawców, którzy w sumie byli wtajemniczeni w całą sytuację i pomagali mi to zorganizować. Ja też byłem tak naprawdę jednym ze sprzedawców, bo sam też miałem swój kiosk wynajęty na okres właśnie tej obrony i w tym kiosku miałem swoje stoisko i w tym stoiskiem była sałatka z pora, czyli ten por jakby w jakimś stopniu takim symbolicznym broń przerobiłem, rozbroiłem i zrobiłem z tego jakby jakieś pożywienie, poczęstunek dla osób, które przyszły na obronę i dla społeczności bazaru. I po tym wszystkim przeprosiłem sprzedawców i całą okoliczność, czytając taki krótki tekst przeprosin, który był dla mnie jakimś w sumie ważną rzeczą, bo wszystko to było takim domknięciem tego, przestrzenią tego, że zrozumiałem sam też trochę, skąd wywodziły się w ogóle te moje emocje, których wcale nie byłem dumny i które musiałem w jakiś sposób przepracować. I nie wiem, na ile to jest uniwersalne dla kogokolwiek, ale było ważne dla mnie personalnie i to wszystko w sumie jest zawarte też w części jakby dla mnie najważniejszej, którą przedstawiam tutaj na wystawie, czyli w zinie, który zawiera tekst mojej pracy pisemnej, którą składam jako dyplom połączony z dokumentacją zdjęciową tego performance'u, który właśnie jest jedną w sumie jakąś dokumentacją z całego wydarzenia i które zrobiła moja koleżanka Marcelina Gorczyńska. I w tekście pisanym jest właśnie zawarte w sumie to wszystko, co ja mówię teraz, tylko że o wiele dłużej i tam są też te tekst przeprosin na koniec, który może jest jakimś podsumowaniem, które bym zachęcał przeczytać. Najchętniej bym chciał, żeby każdy był moim odbiorcą i żeby trafiały rzeczy, które tworzę do każdego, niezależnie od wieku, czy tego, kim jest i co robi w życiu i co rozumie też i jak on rozumie to, co ja tworzę, bo to wszystko jest w jakimś stopniu może uniwersalne, tak bym chciał, i żeby te rzeczy, które ja tworzę, były uniwersalne w jakimś rozumieniu i odbiorze dla wszystkich. I zdarza się, że często moimi odbiorcami są osoby z bardzo różnych grup wiekowych, jakby zawodów, czegokolwiek, jak to rozumieć, społecznych miejsc.
Ale w sumie najczęściej są to jednak młodsze zdecydowanie ode mnie osoby. W sumie nie aż tak młodsze, bo ja dalej nie jestem starą osobą, ale są młodsze, bo są to osoby w wieku licealno, koniec liceum, początek studiów. I to wiem na podstawie w sumie mojej jakiejś głównej przestrzeni działalności twórczej, czyli bycie wokalistą w zespole po prostu i osoby, które przychodzą na nasze występy, to są właśnie osoby młode, ale też zdarzają się osoby starsze od nas. To jest jakby super miłe, jak na przykład w Krakowie przyszła do nas pani, która sprzedawała obwarzanki na rynku i którą zaprosiliśmy, żeby do nas przyszła i przyszła do nas i powiedziała, że to w ogóle było super i że tak się dobrze bawiła i że właśnie ta jakaś bariera nie istniała dla niej, tego, że my jesteśmy młodsi z innego pokolenia, tworzymy, posługujemy się jakimś językiem, który jest jakimś naszym wypowiedzią, ale dla niej to wszystko było w jakiejś energii zrozumiałe i to było jakieś mega miłe dla mnie i z tego też powodu, że w ostateczności jakieś przestrzenie, w których ja staram się obracać, to nie są przestrzenie na co dzień związane z przestrzeniami pokazywania jakiejś konwencjonalnej sztuki wizualnej i osoby, do których tam docieram, nie są odbiorcami z takimi będącymi na co dzień obytymi też w jakichś przestrzeniach galeryjnych czy cokolwiek. I ja też w sumie świadomie w jakiś sposób chciałem się na etapie jakby młodej osoby tworzącej zdystansować trochę od tych przestrzeni, bo ja sam personalnie się nie odnajdywałem tam i jako odbiorca, że większość rzeczy, które szukałem jako odbiorca treści, to były przestrzenie internetowe, przestrzenie właśnie muzyki, koncertów czy czegokolwiek. I mega też satysfakcjonujące dla mnie jest, że mogę docierać do osób takich i na przykład już jakby też nawiązując do bazarowych jakichś kwestii, przestrzeni sprzedawców warzyw i tak dalej, to też miłe dla mnie jest, że oni są moimi odbiorcami i jak przychodzę na bazar, na który napadałem, to zawsze mówią, że hej, widzimy, co tam robiłeś ostatnio. Sprzedawcy na bazarze właśnie zawsze mówią, że widzieli najnowszą piosenkę, czy najnowszy jakiś filmik, czy co tam robiłem ostatnio. Ale zawsze jest jakby ich interpretacją tego wszystkiego w sumie i podsumowaniem, że ich dalej ulubiony treść to jest ten napad na bazar, że to jest czymś, co najbardziej się utożsamiają i mimo tej właśnie agresji, która była skierowana przeciwko nim, to w jakimś stopniu darzą sympatią to wszystko, więc jak widać przeprosiny zostały przyjęte.